Ohayo mina watashi wa Lukitakino, a dzisiaj zagramy sobie w nasz 10. odcinek z gry PATAPON 3. Nie było mnie trochę, przepraszam, mówiłem, że mnie nie będzie tydzień, a mnie nie było, nie wiem, tak z 10 dni, bo wyjechałem. Nie wiedziałem, że wyjadę. Gdybym wiedział, to bym was poinformował, a tak to niestety mnie nie było przez trochę dłuższy czas. I no. Wracamy do naszego, jakby to powiedzieć, no, jak widzicie, potężnego Tondengi, który tutaj, jak widzę, jego drużyna, nie mam żadnych nowych takich pomysłów na zbudowanie tej armii. Tutaj nie, z tym więcej obrażeń, ale o wiele wolniej nie, to zostawmy mu. To też mu zostawmy. To nie, no to jest o wiele lepsze. Tutaj też raczej nic nie chcemy zmieniać. Co nam w umiejętnościach przyszło? W umiejętnościach też nic tam nie przyszło, a w tych? W tych też nic tam nie przyszło. Dobra. 12 poziom. Arena Sprawiedliwości. Dzisiaj mamy przejść arenę, okej. Bestia czy ptak? Obrona czy atak? Ten poligon służy do testowania zabójczej broni. O, reference. Pradawnej cywilizacji. Nietaktopierz zainteresował się nim, ponieważ tak zaawansowana cywilizacja musiała po sobie zostawić coś więcej. Sugerowany poziom 11, nagroda złota skrzynia, poziom 11. Sprawdźmy. 11, okej. Mój Kan ma już 13, więc on już trochę wyprzedza. Ile ma Tondenga expa? O, mu niewiele brakuje do levelu. Temu tym bardziej, a temu też bardzo mało, a temu dużo brakuje. Czyli po tej misji oni będą mieli 13 poziomy, zakładam. Dobra, zacznijmy. Let the show begin. Okej. A, i powiem wam taki mały spoiler, bo zacząłem robić grę razem z Chytrusem, z Władcą Niczego Max, czyli Fur Nightmare, taki tym razem już 3D w Unity i w Blenderze, więc mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. A w tym czasie zacznijmy to. Okej. Przybyłeś! Och, ktoś tu będzie miał kłopoty. Hi, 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 hi. Każdy głupiec ma swoje miejsce. Nie zrób tylko sobie krzywdy, nie jesteś już małym szczeniaczkiem. Zamknij dziób, oho, i hop. Co za widok. Ach, sam chciałeś się wdrapać. Słuchaj no, Luki, prawdziwi bohaterowie załatwiają sobie porachunki w pojedynku na polu bitwy. Słyszałem to już 2 razy. Mogę ci tu pokazać, jak się walczy, ale musisz mnie o to błagać.
O, I dare you! No, niezły masz charakterek, daję słowo. Gościu! <laughs> Zobaczmy, jak wpłynie na niego twoja śmierć. Gościu, mam Tora na piątym ulepszeniu. Mam obrażenia. Ty nie masz pewnie. Chyba bez sensu idę. Oczywiście, że bez sensu. Sprawdźmy, czy jeden strzał to... Dobra. I jak będziemy szybko tym strzelać? O shit. No, szybko z tym strzelamy. Jak z maszynówy. Więc uff. Leci trzecia. Czy one się mogą od siebie rozwalać? Mam nadzieję, że nie. What the hell? Nie mogą się od siebie rozwalać. O, to było niezłe. <laughs> Oni coś robią w ogóle mi. O, rozwalił. O nie, Tondenga zasnął. Wszyscy zasnęli. O nie. Wstawaj. Tondenga. Wake me up. Wake me up inside. O nie. Rozwal to. Mój kanie, rozwal to. Nie. Au. O, dobrze. <laughs> Obudziło go to. Rozwalenie te... O, co on jest z jednej tej rozwalił? Dobra, macie. Jedzcie to. Eat this. O! Dobrze, już myślałem, że będę musiał ostateczną rakietę puścić mocy. To było łatwe. <laughs> Patrzcie na zdrowie moich tych. Nic nie dostali. O, jeszcze wściekłowik dostał w twarz. O, to jest ta maksymalna rakieta właśnie. O Boże, jak zmiażdżyliśmy. O nie. Zwycięstwo, no. Trochę by byłoby dziwnie, jakbyśmy mieli porażkę, no co nie? O, co będzie w skrzynce? Nie chcę tego. Mam lepszą broń. Danke schön. Bestia czy ptak? Obrona czy atak? Dobra, o Jezu, minuta 10. I co? I mamy poziom, nasz Tondenga musi mieć poziom, tak? Ma 13 poziom. Cała nasza armia dostanie 13 poziom. Tak? Ton dostanie. Jin też dostanie i Kan nie dostanie, bo Kan już ma 13, więc nie dostaniesz poziomu, przykro mi. Unikatowy ekwipunek. O, to jest właśnie ten, co mamy, ten nasz Tormłot. To jest unikatowy chyba. O kurde. O, masz w końcu ten róg, który ja mam. Ha, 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 ha. Patrz, oto Zamek Sprawiedliwości. Miejsce niezwykle szacowne. Zwykle takie szumowiny jak ty nie mają tutaj wstępu. A, you talking to me. Mości nie tak topesz jest nie do zniesienia. Przestań się wymądrzać. Jak uważasz, po prostu nas przepuść.
No dobra. Przepuść nas! To przejdziemy w parę sekund. My jesteśmy tankami. Jak uważasz, no. Poczekaj chwilę. Luki, proszę, zabierz mnie ze sobą. Why? Gościuwo, widzę, że nie ogarniasz. Rozwaliłem arcybies twojego pierwszego, jak to powiedzieć, ex, kumpla, nie wiem, wściekłowilka w każdym razie. Arcybies męstwa. Pokonałem twój arcybies czystości. Rozrujnowałem ci dom. Nie dałem ci schronienia. Droczę się z twoimi kumplami, jak to by nazwać. Właśnie pokonałem was po raz trzeci, ciebie po raz drugi, Wściekłowilka po raz czwarty. Nie, ciebie po raz trzeci, Wściekłowilka po raz czwarty i nie tak toperza po raz pierwszy. I ty chcesz, żebym poszedł, żebyś ty poszła ze mną. Chcesz tego? Nie wydaje mi się. Nęciłuska spogląda błagająco na Luki. Nie. Och, Luki. Co? Aha. Exactly! What's wrong with you? Nie wiesz, co się stanie, jeśli zadrzesz z arcybiesami? Pewnie, że wiem, ale nic na to nie poradzę. No bo cóż, co mama innego, mi innego pozostaje. Pozostaje ci... Nie wiem. No nic ci nie <laughs> pozostaje. To jakiś absurd. Głupcy, róbcie sobie co chcecie. Ja jednak wybieram się na audiencję u żarłocznego krukolca. Kolejny? Oj, nie tak toperzu, co ty knujesz? Jak śmiesz choćby o to pytać, myślisz, że cokolwiek ci powiem? No tak, rozumiem, w istocie. Dawno, dawno temu, nim pojawiły się arcybiesy, niczym drogocenny kwiat rozkwitła wielka cywilizacja. Krukolec odkrył jej tajemnicę, czy raczej wpadł na nią. Jejku, powiedziałem za dużo, bywaj Luki, do zobaczenia. Okej, cywilizacja jakaś. Nęciłusko, a dokąd to się wybierasz? Idę tam, gdzie muszę. Żegnaj, Luki. No, gdzie? Jako pofrunęła, kurde! Ach, chyba zabrakło wam piątej klepki, nie mówiąc o czwartej i trzeciej. No. Nie zapomnij o tym, Luki. Walka jeszcze długo się nie skończy. Mam nadzieję, bo chcę, żebyś mi dropnął parę przedmiotów. Jak ja żeruję na nich, to jest takie złe. Dopiero 9 minut odcinka, a ja już się czuję, jakbym ich... Nie wiem. Jakbym nagrywał już to parę godzin. <laughs> Lol. Wedle legendy czterech bohaterów przegnało arcybiesy. Byli to twoi przodkowie. No to, jeżeli to byli członkowie. <laughs> <laughs> Jak to, przodkowie Tondengi to musieli być lepsi, albo nie wiem. Jak wiemy, było ich czterech, lecz mało kto wie, że tylko trzech z nich było pataponami. A jeden był Tondengą! <laughs> Tylko trzech spośród czterech legendarnych bohaterów było pataponami. A kim jest więc czwarty? Które trzy patapony i co z tego? <laughs> Who cares about that? Nie no, jaki był czwarty? Ostatnim bohaterem nie był Patapon, lecz tajemniczy wybawca z innoświatów. Jakiś, nie wiem, hashipon inny? Tylko trzech spośród czterech legendarnych bohaterów było pataponami. Aha, no dobra, to muszę... Które trzy patapony? Trzy patapony nazywały się Dan Tetepon, bohater tarczy, Gan Yaripon, bohater włóczni oraz Don Yumipon, bohater łuku. No i co z tego? <laughs> Jak widać na malowidle w kryjówce bohater ten walczy z trzema pataponami i przegnał arcybiesy. Ostatni bohater nazywał się Luki. Mówiłem, że jest Tondengą! Właśnie tak, Luki, to ty byłeś ostatnim bohaterem, Shazam! Ale się wydało, o nie. Jesteśmy bohaterem. <laughs> To od razu robię to, biorę to i <laughs> idę z maczugi na nich, znaczy z tej katany. Nic nowego tutaj nie mam, co nie? Of course not. Ulepszać też nie za bardzo mam co i co tu. Zamek Sprawiedliwości. Zróbmy dzisiaj Zamek Sprawiedliwości, jeżeli zdążymy. Może się wyrobimy w 20 minut odcinka. A jeżeli nie, to będzie 25, no trudno. O, drzewo z tarczą, idealnie. Tondenga, Gregbur. Przydałoby się Gregbura zrobić. Tylko nie mam na niego żadnych legendarnych rzeczy. <laughs> Dlatego mam. Jakiś taka wielka katana, taką diamentową bym dostał, to bym się ucieszył. Czekaj, tutaj jest taki mecha. O Boże, jak mi rytm siada. Podgłośnię sobie grę. Dobra. Tutaj był taki mecha, jeden z taką kulą i armatą. I z gunami takimi, z strzałami. O Boże, dobra, a ja trochę tu dostanę w twarz. Wow, zabiera dużo. Ja też. 50 tysięcy. Trochę zabieram. No nie dziwię się, że nie ma za to skrzynki. Wiecie co? I don't care about that. Otworzę i dopiero potem ich pociacham. No dawajcie, chodźcie tu. 60, czy ja widziałem 61 tysięcy? Mi się wydawało. Dosięgniesz go? Okej. Na trzy strzały poległ. O, idealnie. A to ja się spodziewałem właśnie, że tak będzie. Zabijemy ich tak? Czy zasięg? A, jeden przeżył.
Kościólec, który przeżył. Harry Kościólec. <laughs> O, do mojego Hatapona strzelasz? Ty? Gałganie? A masz 50 tysięcy obrażeń. Fajnie było, jakby Tondenga mógłby niszczyć te duże bramy. Bo byłby w stanie. Bo jest OP. Pon, pata, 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 pon. O nie. Ty tutaj. Ty nie masz być na tamtej stronie. Dobra, boom. O, ty wyrzucił. Ale i tak nie trafił. What? Ale już myślałem, że jakoś dziwnie trafiłem z tymi pataponami. Wiecie, co jest śmieszne, że jak gram w to w klasie z łukiem na telefonie, to tutaj mam już 18 poziom i nie mogę tego przejść. A tutaj mam 13 i patrzcie, co ja robię. Po prostu idę do przodu. Jak to Tondenga? Mam 5 kluczy. O, tutaj jest już ten golem, którego nie mogłem pokonać. Sprawdźmy, czy tutaj też go nie będę mógł pokonać. No, show me your skill. O nie. Dobra, nawet go nie będę się tarczował. <laughs> O, numer na parę strzałów, lol. O, skrzynka jest za niego, lol. Śmiesznie. Dobra. Kolejny golem. Okej. Okej, przed tym już się ukryję. Dobra. O nie. Dostał kamieniem w twarz. O, w powietrzu. Czemu by nie? Lol. Czy... Co się stało? O! Kto utknął? Hatapon. Lol, jak tyś tam na... O, już myślałem, że nie otworzę tego. Ale by było źle. O, srebrna skrzynka. Silver chest. Dobra, nie obchodzą mnie te kościólce. Po prostu otworzę. Jolo. No mnie się nie zabierają z tej całej serii sześciostrzałowej, lol. 50 parę tysięcy widziałem. Nakrycie. To wszystko? Lol. Śmieszne. Naprzód Armia Luki. Armia Luki jest the best. Wpiszcie w komentarzach hashtag Team Luki. Dalej, właśnie, dalej. Wpisujcie Team Luki. Co tu mamy? A, nothing. Okej. Gra pomyślała, że jesteśmy zbyt mocni. Już nie potrzebujemy skrzynek. Złotych i diamentowych. Wait, za to też będzie diamentowa skrzynka, co nie? O Boże, jak to ty... Jak trafię tu legendarną tarczę, to najlepszą grze to już jadę na tym buildzie do końca gry. Na tym eku.
Oj. Kurde, no. Tu, tu, ru, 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 ru. Dobra, lol. O, idziemy! Piętro drugie. O Boże, jakie to było słabe. Ale wszedłem w pierwszym rytmie, nie wiem jakim cudem. Wyczułem, że może być zaraz obrazek już gry. Mamy na strzała tą bramę, czy nie? Oczywiście, że mamy. Brama chyba 15 tysięcy zdrowia. O Boże. Czy my tym podpalamy jeszcze? Czy my tym podpalamy? To, o Jezu, my to podpalamy tym. O! Ale to jest chamskie. O nie. My się sami też palimy przez to. Okej. Jak jest daleko? No, możemy przejść sobie. Na spokojnie. Bum, chodźcie tu. Jezus, ten tondengę jest większy od tego golema! Śmiesznie. Czemu jesteśmy tacy wielcy? Jezus Maria, jaki on wielki! Jesteśmy większy od salamandry, lol. O nie! O, no nie, no! Bum, rośnij. O nie, salamandra urosła. O, druga tam jest. Okej, dawać więcej skrzynek. Pata, pon, don, czaka. Dobra, idziemy. Czy ta salamandra też tu idzie? Nie. <laughs> Jestem większy od tego. O nie. Oj, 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 oj. Uff. Dziwne, że to zobaczyłem. Jezu, jak my niszczymy ich. Czemu on jest taki wielki? Why the every patapons are so big? It's too big. Boże, co? <laughs> Jesteś... <laughs> Jakie to małe. Ale głupie. LOL. Nie będzie live'ów z Lola. Nie ma. <laughs> No, jeżeli coś, to live z ekspienia w Pataponsach. Ui. Ja... 100 ty... Co? Czy ja widziałem 100 tysięcy? What? LOL. Że co? Chyba boss ma 100 tysięcy życia. Czy ja bym miał bossa na kapę z Czaka Czaka?
La. Lol. Kurde, uzależniłem się od tego słowa. A, to podpala! Ale ogień też mnie bije! To jest trochę słabe akurat, że ogień mnie bije, mój własny. Znaczy w sumie to... Tak jak mówiłem w pierwszym albo w drugim odcinku, dobrze, że natura nie jest po żadnej stronie. O właśnie, ich też podpala. Bum! O. Sprawdźmy coś. Czy ile zabiorę na tym ataku? Wow. No, trochę zabrałem. Dobra. Boom. Silver chest. Ale tu było trawa, teraz już nic nie ma. Sobie przejdźmy dalej. O! No nie no, nie mogą przechodzić przez kamień. Mi się dawało, to wyglądało tak, jakby nie mógł iść. No chodź tu. Jaki odrzut! No chodź tu. O, przeżyłeś. Dobra. Se rzucisz we mnie raz. Albo i nie. Albo zobaczymy. Czy rzucisz we mnie? O, rzucisz. Ale nikogo nie trafisz. Uff. Szkoda. O, co to było? Wydawało mi się, że dałem 3 razy pata, a nie 4. Aha. Dobra, chodź tu. No. Nie rośnij nawet, nie. Znaczy nie waż. Dobra. Wiecie, co będzie śmieszne? Jeżeli do końca gry nie przegramy ani razu. O, za ciebie był klucz. Coś mi się wydawała właśnie taka zbyt potężna. Ło, 124 tysiące. Chyba. To nie jest złe obrażenia. Nasz Tondęga daje. Ja na tych poziomach biłem 5000 maksymalnie, a tutaj kurde prawie 130 tysięcy. No to jest Tondęga, moi drodzy. On tu bije dużo. On się nie podda. Dobra, idziemy. Ale skała. Skałson duży. A oczywiście zejdzie na strzała, co nie? Oczywiście. Ale mamy skrzynek, lol.
O, klucz. No to go. Będzie złota skrzynka? Nie, silver. Ale po bossie będzie diaksowa. Znaczy w sumie to nie potrzebuję nawet diaksowej, chyba że jakiś, nie wiem, róg fajny. Jedyne co chcę z diamentowej skrzynki to albo tarcza, albo róg. Bo wszystko inne mam. Albo hełm, o. Chociaż nie, hełm też mam dobry. Piorunowy na 12 ulepszeniu. Który mi dodaje szybkość i obrażenia. Więc nie chcę nic więcej. Chyba że ten hełm byłby plus 8 albo plus 6. To bym wziął. No i boss. O, będzie 25 minuta chyba. Nie sądzę, żeby walka z bossem zajęła więcej niż 20 sekund. Pata, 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 pon. O nie, nie wyszło mi. Dobra. Hehe, jaki śmieszny nietoperz. Cyk, cyk, wiów. Zbudź się, kolosie, konogiasie, o podokazuj z pataponami moja nowa zabaweczko. <laughs> Ale jesteś duży. A pewnie zejdziesz na parę kap. O, jaki groźny jesteś. I masz te działka, co nie? I to jest twoja moc specjalna, co nie? Pokaż mi swoje działka. O, jak walnie. I myk. Wiesz co będzie śmieszne? Że jego atak może mnie zabić, ale mimo wszystko mam obrażenia na 40 poziomy, ale zdrowie mam na normalne, więc nie powinienem aż tak szarżować. Ale dobra. Sprawdźmy, ile mu zabierze to. Let's check this out. A zwykła moc? O nie, nie wyszło. O, tu raczej... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. O. Pokaż mi. O, będzie strzelać. O nie. Ej, no nie, trochę ma z tego zdrowia. O, żartuję. Jednak nie. Chodź tu. No chodź tu, typie, bo mi czas zabierasz. Chodź tu. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Aha. No muszę naprawdę do ciebie podchodzić. Się nie chcę. Dobra. Wreszcie, chodź tu, no. Skończmy to. Ale mało mu bije. O! Wkurzył się. O!
No nie, podpaliłeś mi tą dęgę, ale nie tego, co chciałeś pewnie. Zrobiłem screena, żeby nie było. Już prawie, że zapomniałem. I diaksowa skrzynka. O, dawać. O! Dawać. I co będzie w niej? Pewnie coś słabego. Ale jestem dobrej myśli. A użyjmy przyzwania na koniec. Aha, to nieźle. Uuu, i przejście mapy. 13 poziom ta skrzynka ma. O, coś się dziwnie to dziwnie dźwięki się dobrały. Jej. 25 minuta. Skończymy na 27 pewnie. Albo nie, będzie jeszcze cutscenki będą. Dobra, tutaj nic. Tu nic, pewnie do skrzynki, to coś, to coś. Ja się, nie, to są krapy takie. Ja chcę sprawdzić diamentową. O, to fajne nawet. To nie. I co będzie? Okej, fajny róg. Mi się podoba. I będę z nią korzystał do końca gry pewnie. To jest z tej samej chyba serii co ten Thor młot. Ile expa? O Boże, dużo. To exp mają wszyscy. Tondenga nie ma? Co? Jakim cudem? To pewnie mu zabrakło jakoś tak z 12. O nie. Jestem smutny, że mu zabrakło. Maksymalnie wykorzystaj przyzwania. No, nie mogłem jak. Nie miałem jak. O, jaki kozak. Ani mi się waż, to moje, moje. Nie oddam ani jednego rzadkiego przedmiotu. Po moim trupie. Nie igraj sobie, nie tak toperzu. Nie igraj sobie? To ty jesteś krukiem, krokulcu. I skąd ta straszna chciwość? Skoro jest taki rzadki, to tym bardziej trzeba się nim podzielić. No, może masz rację. Ha, prawie dałem się nabrać. Szkoda, że takie sztuczki są dla mnie przejrzyste. Jak oko bez szyby. Jak okno bez szyby. Czekaj no. Okno bez szyby? Wykwintne powiedzonko. Ha, ha, ha. Ha. <laughs> Jesteś niesamowity, krokulcu. Dość żartów. Pośpiesz się i mów, gdzie jest super broń. Co? Jakaś super broń? Chcę ją rozwalić. Uchu dychu, <laughs> jejku jej, ledwo żyję. Przestań. Próbujesz mnie uwieść. Nie dam się skusić nawet eliksirowi wiecznego życia. Czekaj no, eliksir wiecznego życia to dopiero wyjątkowe. Lol. I widzi się coraz rzadsze i robi się coraz rzadsze, ale większe wrażenie robi na mnie sekret pradawnej cywilizacji. Rozumiem, no dobrze.
Głupcy, nie mamy czasu do stracenia. Idę przodem. Auć, o nie. Czy on stanął na jego trąbie? Nie. Ha! Ani się waż dotykać mojego rzadkiego przedmiotu, nigdy go nie oddam, nigdy. To nieźle. Ha, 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 ha. Chcesz mnie wykorzystać jako podnóżek? Wykwintne, nie ma co. Madame, ruszajmy w drogę. Wzdycha. <laughs> Wszystko mnie boli, nie mogę iść, ponieś mnie. Wybacz, lecz Arcybies Sprawiedliwości został przegnany, a ja nie przepadam za trudem i znojem. Aha. Może poproś o pomoc kogoś innego. Luki na pewno już się wrwie. O nie. Czekaj, poczekaj, nie zostawiaj mnie. Aha. Wyczuwam shipa. O nie, półgodzinny odcinek, nie można tak. Nie może być pół godziny. O nie, jeszcze to. O, jeszcze kascenka, o nie. A nie ma, dobra, to musimy zakończyć odcinek. A, jeszcze sprawdźmy, o ile lepszy jest ten róg. No, nie no, dużo lepszy. Ile ci zabrakło do expa? O, 213. No to śmiesznie. Dobra, tutaj coś nowego. O, tutaj im wzrosło trochę. Ten nie ma nic. A optymalizujmy ich. O, oczywiście, build chce, żebym miał lodową tarczę. Tylko że ona jest gorsza. To jest lepsze według mnie, bo daje mi 1000 obrażeń. Dobra, tak więc nie dobijemy pół godziny, oby. Ja się z wami żegnam, to było na tyle. Trzymajcie się, pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie. Dobrze się bawcie. Trzymajcie się i sayonara mina i cześć. Nie ma półgodzinnego odcinka, przepraszam.